Witam Was w kolejnym zestawieniu ciekawych gadżetów z Aliexpress. Link do każdego z nich znajdziecie w opisie filmu. Przygotowałam dla Was konkurs, w którym możecie wygrać odkurzacz do zaskórników, który pokazywałam w poprzednim odcinku, wraz z pięcioma wymiennymi końcówkami i kablem U S B. By dać sobie szansę, wystarczy zasubskrybować mój kanał, polajkować dzisiejszy filmik i napisać ciekawy komentarz. Nick zwycięzcy udostępnię w następnym odcinku, a tymczasem przejdźmy do naszego zestawienia. Jeżeli nie wyobrażacie sobie pozbywania się pająków w ten najgorszy dla nich sposób, fajną opcją będzie delikatny i higieniczny chwytak na insekty. Zapewnia on dojście do trudno dostępnych miejsc i pozwala na zachowanie bezpiecznej odległości od owadów, które możemy delikatnie złapać i przenieść w naturalne środowisko bez wyrządzania im szkody. Kolejnym gadżetem jest szczotka do błyskawicznego farbowania włosów. Dzięki niej uzyskamy pasemka w wymarzonym kolorze w zaledwie kilkanaście sekund. Wystarczy kilkakrotnie przeciągnąć szczotką włosy od nasady po końcówki do momentu uzyskania pożądanej intensywności koloru. Kolorowe pasemka utrzymają się na włosach do pierwszego mycia. Świecąca obroża L E D sprawdzi się szczególnie podczas wieczornych i nocnych spacerów z naszymi zwierzakami. Dzięki niej znacznie zwiększymy bezpieczeństwo zwierzęcia, które stanie się lepiej widoczne zarówno dla pieszych, jak i kierowców. Jeżeli nudzi Ci się podczas zwyczajnej kąpieli w rzece lub po prostu lubisz być zabawny, ta zdalnie sterowana, wykonana z wodoodpornego materiału głowa aligatora będzie odpowiednim wyborem. W zestawie dostajemy pilota zdalnego sterowania, który pozwala na sprawne nadanie zabawce odpowiedniego toru i prędkości. Kolejnym produktem jest podświetlana tablica L E D, którą otrzymujemy razem z zestawem dziewięćdziesięciu sześciu wymiennych liter, cyfr i znaków specjalnych. Spełni ona funkcję dekoracyjną i umożliwi przekazywanie krótkich wiadomości. Chyba wielu z nas w dzieciństwie marzyło o nieograniczonym dostępie do waty cukrowej, który ta właśnie maszyna jest w stanie nam zapewnić. Idealnie nadaje się na różnego rodzaju imprezy, przyjęcia urodzinowe, czy też po prostu do przygotowania wymarzonego deseru. Wystarczy, że wsypiemy do urządzenia cukier i po kilku minutach możemy cieszyć się tym słodkim przysmakiem. Zmywanie może stać się szybsze i przyjemniejsze dzięki dozownikowi płynu do naczyń z gąbką. Nie musimy już za każdym razem sięgać po butelkę ze środkiem do mycia, ale jednym ruchem nałożyć płyn na gąbkę. Pojemnik ma podstawkę antypoślizgową i jest wykonany z wytrzymałego materiału.
Ta błyskawicznie nadmuchiwana poduszka znacznie umili nam długie podróże. Dzięki swojemu nietypowemu kształtowi zapewni solidne wsparcie głowy i spokojny sen, bez obaw o zdrętwienie karku, problemy z oddychaniem czy o przeszkadzanie współpasażerom. Nadmuchamy ją w zaledwie kilkanaście sekund, a po użyciu i zejściu powietrza bezproblemowo zmieści się w małej torebce. Kolejny produkt to bezdotykowy termometr do pomiaru temperatury ciała. Jest to wygodna i bezinwazyjna opcja, która daje nam szybki i dokładny pomiar. Termometr ten sygnalizuje kolejne stopnie temperatury przez trzy kolory podświetlenia oraz sygnał dźwiękowy. Posiada też funkcję pamięci, dzięki której możemy podejrzeć wartości kilku ostatnich pomiarów oraz tryb oszczędzania baterii. Wyłączy się, gdy przez kilkanaście sekund nie będziemy go używać. Ten efektowny, rozsuwany pojemnik na przekąski w kształcie kwiatu fajnie sprawdzi się na różnego rodzaju imprezach i pozwoli w wygodny sposób podać aż dziesięć różnych przekąsek. Złożony zajmuje niewiele miejsca, natomiast gdy go rozłożymy, wysuną się dwie warstwy, każda złożona z pięciu przegródek. I to by były już wszystkie produkty, jakie chciałam Wam dzisiaj pokazać. Zapraszam do subskrybowania kanału i zostawienia łapki w górę, jeśli filmik Wam się spodobał. Do usłyszenia w następnym odcinku.